Witamy Państwa o godzinie, kiedy nie ma jeszcze oficjalnych wyników. Mamy exit poll i o tym będziemy rozmawiać z Marcinem Palade, socjologiem polityki. Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry.
Wszyscy wygrali, wszyscy się cieszą. Widziałem PiS po raz kolejny. Przypomniałem się piętnastego października.
Też wygrali.
Tak, też wygrali.
I nie rządzą.
Wychodzi Jarosław Kaczyński, mówi, mówi kolejne...
I teraz będzie trochę lepiej, bo wygrali może w dwóch, może w trzech, maksymalnie w czterech sejmikach.
A może w pięciu będą rządzić. Pamiętasz, ostatnio się widzieliśmy i zastanawialiśmy się, że w jedny, jeden między jeden a pięć.
To będzie trudne. Między jeden a pięć.
A wygląda na to, że pięć, a być może nawet sześć. No nie, Łódź, Łódź to nie, Łódź nie.
Nie, łódzkie, łódzkie, nie, nie, łódzkie nie, ze względu na, tam jest trzydzieści kilka procent, to jest za mało, żeby mieć bezwzględną większość.
Łódzkie nie da. Ale powiem ci, że Platforma chyba nie może od, odtrąbić sukcesu.
To znaczy tak, z całą pewnością, jeżeli popatrzymy, tak, tak, z całą pewnością jak popatrzymy na ten cel, który stawiał sobie Donald Tusk, to po pierwsze była wygrana na punkty do sejmików z Prawem i Sprawiedliwością.
Chociaż odtrąbiła, chociaż odtrąbiła.
Na razie posługujemy się exit polem, ale wygląda na to, że jednak PiS utrzyma tą no, mniej więcej rzędu dwóch punktów procentowych przewagę nad Koalicją Obywatelską.
Prawie trzech. Mhm.
Drugie to było odsunięcie PiSu od większości sejmików. Ja pamiętam jeszcze te wypowiedzi Donalda Tuska, że jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to PiS utraci władzę nawet na Podkarpaciu. Wszystko wskazuje na to, że to będzie nie mniej niż dwa, czyli podkarpackie i lubelskie, ale być może jeszcze dojdzie do tego małopolskie, świętokrzyskie i podlaskie.
Mówimy o samodzielnych rządach, o samo...
Mówimy o samodzielnych rządach bądź o koalicjach, dlatego że do końca nie wiemy, jak się ukształtuje sejmik małopolski, świętokrzyski, podlaski, czy tam ewentualnie Prawo i Sprawiedliwość nie będzie potrzebowało koalicjanta.
Ale zaraz, zaraz, to ty podawałeś dane, gdzie, pokazuje, gdzie pokazane jest, że w pięciu województwach właściwie wygrali, jeżeli chodzi o sejmiki.
A to wygrali w sensie w ujęciu procentowym.
Mhm, mhm.
Natomiast to, że Prawo i Sprawiedliwość zdobyło czterdzieści kilka procent, wcale nie musi się przełożyć na bezwzględną większość w mandatach.
Muszą utworzyć większość. Nie mają zdolności koalicyjnej.
To jeśli chodzi o, zamykając temat Donalda Tuska i Koalicji Obywatelskiej, te pierwsze dwie rzeczy nie udało się, czy nie uda się Donaldowi Tuskowi zrealizować, natomiast z całą pewnością udało się Koalicji Obywatelskiej zdominować samorządy. Mam tu przede wszystkim na myśli, mam tu przede wszystkim na myśli to, co się wydarzyło, jeśli chodzi o wybory na prezydentów przede wszystkim wielkich miast, ale też skoncentrujmy się na miastach średnich, czyli oprócz, włączywszy te największe aglomeracje w byłych miastach wojewódzkich, jeszcze w granicach czterdziestu dziewięciu.
Ale PiS przegrał prawie wszystko. Prawie wszystko przegrał.
PiS, jak popatrzymy na wyniki już dostępne, to utrzyma władzę tylko w Chełmie i to nawet można powiedzieć nie do końca, dlatego że urzędujący prezydent, który ubiegał się o reelekcję i, i ją ma, był przez lata związany z porozumieniem Jarosława Gowina, czyli to nawet nie jest ten czysty PiS. Co prawda PiS stanie w szranki wyborczej w niektórych miastach, powalczyć w drugiej turze, no ale szanse na wygraną w Elblągu, w, w Poznaniu, czy, czy w, w Tarnowie, czy w Częstochowie są bardzo mocno ograniczone, więc może się okazać, że na czterdzieści dziewięć byłych miast wojewódzkich, a przypomnę, że do tej pory Prawo i Sprawiedliwość rządziło między innymi jeszcze w Zamościu. Wygląda na to, że utrzyma jedno miasto, czyli Chełm, mam na myśli szerzej Zjednoczona Prawica, ale popatrzmy na te największe aglomeracje miejskie. To jest dowód jednak na bardzo duży sukces Koalicji Obywatelskiej Donalda Tuska. Dlaczego? Dlatego, że jak popatrzeć na pięć największych miast w Polsce, to już się rozstrzygnęło w mieście numer jeden, w mieście numer trzy, czyli w Warszawie i Łodzi, gdzie kandydaci Koalicji Obywatelskiej zdecydowanie wygrali pierwszą turę głosowania. Będziemy mieli do czynienia jeszcze z dogrywką w mieście numer dwa, czyli w Krakowie, z bardzo dużymi szansami dla kandydata Koalicji Obywatelskiej i nie ulega wątpliwości, że w mieście numer pięć, czyli w Poznaniu, yy, urzędujący prezydent Jaśkowiak pokona kandydata, zdecydowanie pokona kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Otwarte tylko i wyłącznie pozostaje pytanie, czy we Wrocławiu prezydentem będzie dalej Jacek Sutryk, czy wygra wybory dzięki głosom Prawa i Sprawiedliwości, wyborców Prawa i Sprawiedliwości, kandydatka związana z trzecią drogą.
Powiedz mi, <clears throat> dlaczego z taką przewagą wygrał mm, Trzaskowski?
Warszawa jest specyficznym miastem.
No ale <clears throat> znokautował, znokautował przeciwników.
Myślę, że nie wyróżnia się, myślę, że nie wyróżnia się na tle innych wielkich aglomeracji w Europie. One w dużej mierze są mocno lewicowo-liberalne, takie kosmopolityczne, bym powiedział. A Rafał Trzaskowski w tym swoim garniturze takiego socliberała bardzo dobrze pasuje do oczekiwań większości warszawiaków. Skoro ich zdaniem w Warszawie żyje się dobrze, no to w naturalny sposób oni poparli Rafała Trzaskowskiego.
Ale PiS wydaje się być bezbronny, jeżeli chodzi o duże miasta. Nie mają chyba żadnej strategii, jak je odbić, jak je zdobyć, w jaki sposób zaczarować ten wielkomiejski elektorat.
Gorzej, oni po, jeżeli popatrzysz na wyniki kandydatów Prawa i Sprawiedliwości w wielkich aglomeracjach, to w stosunku do wyników Prawa i Sprawiedliwości z piętnastego października jest regres.
Tracą.
Czyli dalej tracą, no ale to ja rozumiem, że można przyjąć strategię, że się odpuszcza wielkie miasta, wielkie aglomeracje, ale w zamian za to musisz dokonać progresji w pozostałych segmentach.
Tracą, tak.
Bo o ile wiemy po wczorajszym głosowaniu, że PiS zdecydowanie prowadzi na obszarach wiejskich, no to już pozostaje pytanie, a co z małymi miastami, co z miastami średniej wielkości? Jeżeli tutaj nie będzie przyrostu poparcia w małych i średnich miastach dla Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, to trudno oczekiwać, żeby PiS wyszedł z tego swojego trzydziestokilkuprocentowego poparcia.
Leszek Miller się śmieje i cieszy chyba, niestety. I mówi, że wszyscy wygrali oprócz Lewicy i Czarzastego. <laughs> Strasznie nie lubi Czarzastego. Ale Lewica chyba jest już na no, krok przed jedzeniem.
No, biorąc pod uwagę wynik Lewicy w osiemnastym roku, to trzeba powiedzieć, że, że no, sejmiki nigdy nie były tutaj wcześniej i tak nigdy nie były Może nie nigdy, ale w ostatnich kilku, kilkunastu latach, bo jeszcze musielibyśmy wrócić do tego, co było z Leszkiem Millerem S L D w dwa tysiące drugim roku, ale generalnie w ostatnich dwóch dekadach lewicy było o wiele ciężej, jeśli chodzi o sejmiki i też te wczorajsze głosowanie pokazało, że, że lewica tutaj z całą pewnością na tym poziomie samorządów, zdobywając pojedyncze mandaty, nie, nie może liczyć na zbyt dużo.
Niecałe siedem procent, sześć i coś.
Zresztą poważny problem lewicy sprowadza się do tego, że to są kolejne wybory, gdzie część wyborców lewicy, byłych wyborców lewicy przepływa do Koalicji Obywatelskiej.
No właśnie, to jest celowe działanie, celowe działanie.
To widzieliśmy piętnastego października, to był co czwarty wyborca, co najmniej co czwarty wyborca, który jeszcze w roku dwa tysiące dziewiętnastym głosował na Lewicę, a w dwudziestym trzecim już na Koalicję Obywatelską. I to dalsze przesuwanie się Donalda Tuska i Koalicji Obywatelskiej w lewą stronę powoduje, że kolejny segment wyborców lewicowych upatruje y, swojej oferty politycznej już nie w samej Lewicy, a w Koalicji Obywatelskiej.
Ale Lewica i Magdalena Biejat myśleli, że doprowadzą do drugiej tury wyborów w Warszawie, bo przecież Lewica bardzo wielkomiejska i te pomysły, które Magdalena Biejat pokazywała, dobrze wypad- wypadła na, w debacie. No i okazało się, że strasznie słaby wynik. No, słaby, znaczy piętnaście procent.
To było, to było trudne zadanie, zwłaszcza przy...
No może nie strasznie, no ale słaby wynik.
No tak, ale to było trudne zadanie, niewykonalne zadanie, tak jak powiedzieliśmy, przy centrolewicowym Rafale Trzaskowskim. No nie da się, gdyby Trzaskowski był bardziej w centrum, to jeszcze można było ewentualnie oddziaływać na część wyborców centrolewicy. Ale przy Rafale Trzaskowskim, tym profilu takiego progresywnego prezydenta, lewicy było bardzo trudno. No z całą pewnością lewica się nie cieszy z tego, że nie będzie drugiej tury z udziałem Magdaleny Biejat, ale pewnie też nie do końca cieszy się Donald Tusk, dlatego że jeśli chodzi o rywalizację w Koalicji Obywatelskiej, no to ten wynik wczorajszy, bardzo dobry wynik Rafała Trzaskowskiego w dużej mierze przynosi nam odpowiedź, co się będzie działo, jeśli chodzi o przyszłoroczne wybory prezydenckie.
Magdaleny Biejat? <laughs> Schadenfreude, tak? Ale sądzisz, że tak dobrze zagrał Donald Tusk wczorajszą rolę? No bo widziałem go na scenie, widziałem te piątki przybijane z Rafałem Trzaskowskim.
To bardzo zdolny aktor.
Myślisz, że to bardzo zdolny aktor, że, że nie chciał takiej wygranej Rafała Trzaskowskiego, że wolałby, żeby ta wygrana była mniejsza i żeby była drugiej tura?
Bardzo zdolny aktor. Z całą pewnością byłoby mu lepiej z punktu widzenia porządkowania sytuacji w Koalicji Obywatelskiej.
Ale on postrzega, nie postrzega do, y, Rafała Trzaskowskiego jako kogoś, kto mu pomaga, tylko postrzega go jako rywala, sądzisz?
Myślę, że podejście Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego i sposób uprawiania polityki paradoksalnie to nie są jak gdyby rozdzielne byty, jak to bardzo dobrze to ująłeś, dlatego że obaj myślą kategoriami porządkowania, porządkowania swojego najbliższego otoczenia, ale także oddziaływania na to dalsze otoczenie.
Rozdzielne byty. Wo- wodzem jestem ja.
Czyli nie będzie miał łatwo, ale chyba rzeczywiście dziś się zdecydowało, że to jednak Rafał Trzaskowski wystąpi, czy dziś czy wczoraj, no to pięćdziesiąt dziewięć procent to jest miażdżąca przewaga.
No wiele na to wskazuje.
Tylko pytanie jest takie, bo Warszawa to nie jest Polska. I to, co się dzieje w Warszawie, nie dzieje się w Polsce. I to, że on ma szansę olbrzymie w Warszawie, wcale nie oznacza, że miałby takie szanse w Polsce. Ale jeszcze jedno, zobacz, PiS do tej pory nie wyznaczył nikogo na, do startu w, w wyborach prezydenckich. Nie ma takiego nazwiska. Wydawałoby się, że może Tobiasz Bocheński, gdyby miał dobry wynik, ale ten wynik no osiemnaście procent jest o dziesięć procent gorszy niż miał Patryk Jaki.
Zamykam z całą pewnością drzwi do ubiegania się o prezydenturę.
Myślisz, że zamyka, tak?
Natomiast
Ale jest ktoś lepszy po tamtej stronie?
no, PiS stoi przed dylematem albo wystawić kogoś znanego i rozpoznawalnego, typu Beata Szydło, Mateusz Morawiecki, i mieć świadomość tego, że ich wynik w pierwszej turze głosowania powinien mniej więcej pokrywać się z poparciem dla Prawa i Sprawiedliwości w sondażach partyjnych, no albo zdecydować się na kandydata, który jest mniej pisowski, ale daje szansę na przyciągnięcie wyborców innych niż wyborcy Prawa i Sprawiedliwości.
Po stronie PiSu? Ale widzisz kogoś takiego po tamtej stronie?
Nie widzę.
Nazwisko? No właśnie.
Znaczy ja w ogóle nie widzę, ja w ogóle nie widzę chęci w kierownictwie PiSu, żeby się otwierać te nowe środowiska. To jest środowisko dawno już zamknięte, szczególnie po osiemnastym, po dwa tysiące dziewiętnastym roku i raczej będą grali, że tak powiem, w obrębie, czy grali tymi kartami, którymi dysponują w tej chwili.
Czy trzecia droga została zjedzona, czy będzie zjedzona, czy P S L został zjedzony, czy będzie zjedzony, bo, bo wyniki no, nie są zachwycające. piętnaście procent?
Apetyt był na znacznie, apetyt był na znacznie więcej, na siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, a nawet dwadzieścia procent.
No właśnie, apetyt był na dwadzieścia procent. Nawet dwadzieścia procent.
Skończyło się, zobaczymy jeszcze na potwierdzenie, na wyniku trochę niższym niż w ostatnich wyborach parlamentarnych. Zresztą to jest to, o czym już rozmawialiśmy przy okazji naszych spotkań. Część wyborców trzeciej drogi zaczęła od jakiegoś czasu kręcić nosem na to, co dzieje się w koalicji, na nierealizowanie między innymi obietnic wyborczych i oni zagłosowali nie głosując, tak byśmy powiedzieli, czyli po prostu nie poszli do urn wyborczych, na czym straciła też trzecia droga, dlatego że trudno uznać za sukces sytuację, w której wynik trzeciej drogi jest tylko półtora do dwóch maksymalnie punktów procentowych lepszy od tego, co samodzielnie zdobyło, będąc w opozycji, Polskie Stronnictwo Ludowe w wyborach w dwa tysiące osiemnastym roku.
Wydaje się, że Szymon Hołownia gra na bycie prezydentem i na to, że, że może mu się udać i będzie pewnie rywalizował z Rafałem Trzaskowskim.
No, z punktu widzenia wczorajszego wyniku to ta perspektywa się oddala, nie przybliża, dlatego że tak wyraźna wygrana Rafała Trzaskowskiego powoduje, że wokół niego będzie się ogniskowało zainteresowanie opinii publicznej, on będzie stawiany w roli faworyta yy, i ciężko będzie Szymonowi Hołowni przy wczorajszym wyniku
Ale Szymon Hołownia cieszy się ciągle wielką popularnością. Ciągle, chociaż spadł, no spada, tak, z sześćdziesięciu, ale z sześćdziesięciu spadło do pięćdziesięciu chyba.
już nie tak wielką, ale traci, ale traci, ale to się wcale nie przekłada na wynik. Ja przypomnę wynik w rankingu popularności polityków Jacka Kuronia.
gdzie to było, że tak powiem, bardzo, bardzo wysoko, a potem jak przyszło do wystawienia Kuronia, jak pamiętamy, w wyborach prezydenckich, to był
No ale Kuroń się w decydującym momencie przewrócił na rowerze, pamiętasz?
tak, mizerny, mizerny wynik. Tutaj w przypadku Hołowni problem polega na tym, że on, żeby myśleć o drugiej turze, musiałby przeskoczyć kandydata Prawa i Sprawiedliwości. Czyli musiałby coraz mocniej puszczać oko do wyborców takich centroprawicowych i prawicowych, co moim zdaniem będzie zadaniem niezwykle trudnym, bo wyborcy prawicowi postrzegają trzecią drogę nie jako oddzielny byt, podmiot, yy, yy, tylko jako część koalicji zdominowanej przez Donalda Tuska i Koalicję Obywatelską.
W koalicji jednak słychać kłótnie. Dzisiaj marszałek Piotr Zgorzelski powiedział w radio, że Włodzimierz Czarzasty wcale nie musi zostać marszałkiem po Szymonie Hołowni rotacyjnym, że nie wiadomo, czy jest prawdopodobne, czy nieprawdopodobne, ale była to wyraźna sugestia, że może w ogóle do tego nie dojść i e, zwrócił uwagę w tej w swojej wypowiedzi na tym, że um, Anna Maria Żukowska bardzo no, obcesowo powiedziała, wyraziła swoją opinię dotyczącą działań marszałka Ho- Hołowni, mówiąc, że <laughs> no, no, w sprawie aborcji. I że Zgorzelski powiedział teraz, że teraz wyborcy powiedzieli właściwie lewicy, żeby... <laughs> No, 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 przepraszam bardzo, ale nie chcę mnie pikać. <laughs> I teraz pytanie, czy te kłótnie to są takie kłótnie strategiczne, czy rzeczywiście pęknięcie, jakiekolwiek pęknięcie grozi?
No, mam do czynienia z szorstką przyjaźnią koalicyjną. To znaczy trwa, yy, dokładnie, bo przecież trwa rywalizacja o to nowe roz, powyborcze rozdanie.
Interesy są zbyt potężne, żeby się to rozpadło.
Bo przecież wiemy, że w wielu ministerstwach, instytucjach, spółkach Skarbu Państwa zawieszono wymianę starego układu na ten nowy. Czekano na rozstrzygnięcie to wyborcze, które miało miejsce. No i przecież no, ten tort jest i on ma, że tak powiem, no, określoną swoją, swoją masę i teraz chodzi o to, żeby, jeśli chodzi o tych mniejszych partnerów, czyli trzecią drogę i lewicę, no wywalczyć dla siebie jak najwięcej. I nie ulega wątpliwości, że trzecia droga chce się trochę przesunąć w konsumpcji tego tortu, między innymi kosztem lewicy.
Tak to odczytujesz, czyli że, że my chcemy więcej, chcemy więcej stanowisk w spółkach Skarbu Państwa.
To jest wewnętrzna rywalizacja w koalicji tych mniejszych partnerów. Natomiast, natomiast, natomiast zamykając temat trzeciej drogi, to tutaj sytuacja jest o tyle ciekawa, że y, dalsze losy trzeciej drogi w dużej mierze zależą od tego, jak zachowa się Polskie Stronnictwo Ludowe, odpowiadając na już przedstawioną przez Donalda Tuska ofertę wspólnego startu Koalicji Obywatelskiej i P S L u w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Bo taka propozycja padła, taka propozycja padła z punktu widzenia interesów europejskich.
No,
To jest zupełnie logiczne, bo przypomnę, że i Platforma Obywatelska, i Polskie Stronnictwo Ludowe Należą do frakcji Eurochadeków Europejskiej Partii Ludowej i taki start się wydaje zupełnie naturalny, ale już zupełnie, a właśnie do tego zmierzam.
Ale to jest próba, próba rozbicia. Próba rozbicia i próba konsumpcji, nie?
Do tego zmierzam, dlatego że to oznacza w praktyce co? To oznacza w praktyce, że na gruncie polskim, gdyby udało się przeciągnąć na eurowybory P S L do Koalicji Obywatelskiej, no to rozkładowi ulega trzecia droga, bo wtedy prawdopodobnie Szymon Hołownia startowałby samodzielnie i może powiedzieć, że to, co zostało zapoczątkowane rok temu, jeśli chodzi właśnie o ten sojusz P L dwa tysiące pięćdziesiąt i P S L, mogłoby zostać, mogłoby zostać no, zamknięte w tym sensie, że rozdział
No, pęka. Sądzę, że, sądzę, że P S L się nie zgodzi.
P S L ma tutaj bardzo poważny dylemat, co robić dalej, dlatego że z jednej strony y, wspólny start z Koalicją Obywatelską gwarantuje co najmniej trzy cztery mandaty do Europarlamentu. Myślę, że to jest taki oczekiwany wynik w przypadku y, kierownictwa P S L-u, ale z drugiej strony no, ma świadomość tego, że jeżeli przejdzie, nawet tłumacząc się, że to jest doraźny sojusz tylko na wybory do Parlamentu Europejskiego w kierunku Koalicji Obywatelskiej, to tak jak powiedzieliśmy, zamknie się rozdział pod tytułem Trzecia Droga.
Rolnicy, pięćdziesiąt siedem procent rolników głosowało na Prawo i Sprawiedliwość, na trzecią drogę tylko piętnaście procent rolników. A wiesz, wiele osób mówi tak, że za kłopoty rolników w jakiejś części odpowiada PiS, ale rolnicy nie dowierzają Platformie Obywatelskiej, chyba w związku z tym Fit for pięćdziesiąt pięć. Czy
No z całą pewnością to, co się dzieje w ostatnich tygodniach i miesiącach, czyli protesty rolników, mm, musiały z-, mieć wpływ na, na wyniki głosowania w tym segmencie wyborców. Tutaj dominacja PiSu jest od lat, jeśli chodzi o rolników, dominacja PiSu także jeśli chodzi o mm, obszary wiejskie i myślę, że to jest jeden z głównych elementów kampanii wyborczej, która jest już za chwilę przed nami, bo skończyła się ta samorządowa, a praktycznie już zaczęła się do Parlamentu Europejskiego i myślę, że ta kwestia Zielonego Ładu, protestu rolników będzie bardzo mocno eksponowana przez Prawo i Sprawiedliwość i Konfederację, bo obie te partie chcą ugrać coś w wyborach do Parlamentu Europejskiego.
myślisz, że Konfederacja może coś ugrać na tym poziomie, na którym stanęła, bo stanęła na poziomie siedem osiem procent? No rzeczywiście w paru przypadkach może zdecydować o koalicjach, o sejmikach samorządowych, ale
No z punktu widzenia, z punktu widzenia kolejnych wyborów, które są przed nami, czyli tych prezydenckich w dwudziestym piątym i kolejnych w dwudziestym siódmym parlamentarnych, najlepszą okazją na to, żeby gdzieś zbliżyć się do tego wyniku dziesięć procent są, jakby się mogło wydawać, korzystne z punktu widzenia tego, co dzieje się w Polsce i w Europie. Wybory do Parlamentu Europejskiego. Przecież toczy się debata nie tylko o Zielonym Ładzie, ale też o, o kształcie ustrojowym Unii, czy to ma być taka federalizacja, czy to jednak utrzymanie jakiejś mierze suwerenności państw narodowych, więc tutaj stoi szansa przed Konfederacją. Czy wykorzysta, trudno powiedzieć.
Konfederacja miała przewrócić stolik, a okazuje się, że nie może wybrać między Platformą a PiS-em i tak się chyba waha. Wyniki w Warszawie. Korwin jeden i pół, zdaje się, że Wipler niecałe cztery, jeżeli wynika z exit pollu, no słabo.
Słabo, yy, zwłaszcza że to jeśli chodzi o Warszawę, to akurat nie jest jakaś pięta Achillesa, bo tutaj wyniki Konfederacji yy, no, z całą pewnością w, i w dwudziestym trzecim i dziewiętnastym roku nie można uznać za jakąś porażkę, czy jakiś znacząco odbiegający minus od, od wyników ze średniej krajowej. No ale cóż, Konfederacja musi poprawić generalnie, jeśli, jeśli myśli o tym, żeby dojść do tych dziewięciu do dziesięciu procent, to nie jest tylko kwestia wielkich aglomeracji, ale także miast małych i średnich, gdzie z całą pewnością progresja jest tej partii bardzo potrzebna.
Zabawmy się w doradców. Ja będę doradzał Platformie Obywatelskiej, a ciebie będę prosił, żebyś doradził PiSowi. Ja Platformie Obywatelskiej doradzałbym, gdyby chcieli zdobyć więcej głosów, doradzałbym nie tylko te rozliczenia z PiSem krwawe czy mniej krwawe, oczywiście one gdzieś tam Platformie są pewnie potrzebne, ale doradzałbym Platformie Obywatelskiej jednak myślenie o tych wielkich inwestycjach, bo to zdaje się bardzo ciąży elektoratowi i nie tylko elektoratowi. Ludzie zaczynają się przyglądać, dlaczego nie C P K, dlaczego Lasek nic nie robi, dlaczego nie chcemy rozwoju Polski, dlaczego Platforma Obywatelska nie chce rozwoju Polski, dlaczego też, e, dlaczego też nie ma właściwie żadnych ruchów, jeżeli chodzi o elektrownie atomowe. No i dwa, że być może jednak powinni bardziej stawiać na, na coś takiego, co ja nazywam patriotyzmem, tą polityką dotyczącą naszej przeszłości. To, to, to byłyby moje rady dotyczące Platformy Obywatelskiej, że być może gdyby szli w tym kierunku, mogliby jeszcze zyskać. A ty co byś PiSowi radził? A zgadzasz się w ogóle z moimi radami?
Zgadzam się, ale jeszcze, jeszcze dopowiem jedną rzecz. Wczorajszy wynik Prawa i Sprawiedliwości jest bardzo dobrym prezentem dla Donalda Tuska i Koalicji Obywatelskiej.
Dlaczego? Nie sądzę, tak.
Dlatego, że a przyjrzyj się temu.
Coś przekornego zaraz powiesz.
Tak, Prawo i Sprawiedliwość wy, wygrało wybory do sejmików i ogłosiło, że generalnie wygrało te wybory.
Tak jak wygrało piętnastego października, tak?
Co to oznacza? Tak, co to oznacza z punktu widzenia konieczności zmian, bo z całą pewnością te zmiany no, muszą zajść Prawie i Sprawiedliwości, dlatego że to prawda, że piętnastego października PiS wygrało wybory, ale nie rządzi. To prawda, że wczoraj Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory do sejmików, ale będzie rządziło w niewielkiej liczbie tych sejmików w stosunku do dwa tysiące osiemnastego roku, utraci jednak kilka sejmików. Znaczy to jest, to jest taka wygrana, która generalnie jest bezproduktywna, czy mało produktywna w przypadku Prawa i Sprawiedliwości i ten PiS, który być może po wczorajszym zachwycie tą rzekomą wygraną, może się zamknąć dalej na, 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 na zmiany, które są z całą pewnością potrzebne, na nową diagnozę społeczną, która Prawu i Sprawiedliwości z całą pewnością jest bardzo potrzebna. Im bardziej PiS, tak jak widzieliśmy wczoraj na scenie, obok Jarosława Kaczyńskiego stał Mariusz Błaszczak, Beata Szydło, Antoni Macierewicz i Jacek Kurski.
Trochę zaskoczyła mnie obecność Jacka Kurskiego, powiem szczerze.
Im więcej tych twarzy, im więcej tych twarzy, czyli, czyli te, tego, y, y, czyli tych ludzi, którym y, duża część suwerena powiedziała dziękuję w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, tym gorzej dla Prawa i Sprawiedliwości.
A słuchaj, czyli wygląda na to, że wygląda na to, że kanossa Jacka Kurskiego się skończyła.
No, sam fakt, że został dopuszczony tak blisko przed oblicze Jarosława Kaczyńskiego na scenie, świadczy o tym, że jego pozycja do końca nie jest słaba, ale moim zdaniem to jest jego wczorajsza obecność tak blisko lidera jest pewnym symbolem, bo pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość właśnie nie wyciągnęło żadnych wniosków z tego, co się wydarzyło piętnastego października dwudziestego trzeciego roku, że dalej będzie brnąć w kierunku utwardzania twardych wyborów.
A słuchaj, to gdyby sobie brnęli w utwardzanie swojego elektoratu, to niech sobie brną i to byłoby może dla nich korzystne, ale w, tylko wtedy, kiedy mieliby jakąś czwartą drogę. A chyba jej nie mają, nie?
No nie mają, powiem więcej, dzisiaj ze zdumieniem przeczytałem wypowiedź Jarosława Sellina, w końcu wpływowego polityka, byłego wiceministra w resorcie innego wybitnego polityka, wybitnego Piotra Glińskiego, wybitnego, mrugamy do siebie, mrugamy do siebie, tak, który powiedział, że no z, tymi, z tą koalicją, ewentualnie samorządową, z Konfederacją to trzeba ostrożnie, bo tam są różne środowiska.
No tak, tak. Bardzo. Wydaje się, że, wydaje się, że bardzo rozsądnego i stonowanego. No ten może mniej. To może to mniej trochę. <laughs>
No, no, na miejscu polityków Prawa i Sprawiedliwości no, puknąłbym się w głowę. Przecież generalnie wszyscy im odmówili negocjacji po wyborach piętnastego października. Konfederacja, co prawda pro forma, spotkała się z Mateuszem Morawieckim, namaszczonym wtedy, jak pamiętasz, na ten okres dwóch tygodni na, na premiera rządu, ale gdzie, gdzie Jarosław Sellin chce znaleźć potencjalnych koalicjantów do tego, żeby tworzyć większość w sejmikach?
Tak. Inni nawet nie chcieli się spotkać.
No, no gra się takimi kartami, jakie się ma. No, z całą pewnością teraz w talii Jarosława Kaczyńskiego nie ma asów, no nie ma króli. Może jakaś dama gdzieś się czasami pokaże, może walet.
Ale słuchaj, czy, czy to nie jest tak, że Jarosław Kaczyński wyciął tych, którzy mogli być <laughs> królami czasami? Trochę chyba tak.
Powycinam tak, jak wycina Donald Tusk, tak jak powiedzieliśmy już w trakcie naszej rozmowy dzisiejszej. Z punktu widzenia prowadzenia polityki obaj panowie naprawdę się niewiele od siebie różnią.
Te wybory pokazały, że wszystko może się zdarzyć, że to, co najważniejsze jest przed nami, że żadna z tych partii nie ma już takiej pozycji, którą mogłaby powiedzieć, jak kiedyś Donald Tusk, nie ma z kim przegrać. Powiedział Donald Tusk, pamiętam taką okładkę polityki i potem natychmiast przegrał. No może nie natychmiast, ale przegrał właśnie wybory. A tu jest z kim przegrać. To jedni, jedni i drudzy trzymają się trochę w szachu. Polska jest dalej pęknięta i Polska dalej czeka na to, co się wydarzy chyba, co?
Czy z całą pewnością no, trzeba mieć więcej pokory i to mówię o tych, którzy oddali władzę, którzy dalej nie rozumieją, co się stało, ale także tych, którzy przejęli władzę. Im się wydawało, że w zasadzie to ten Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość to już są dawno pogrzebani politycznie, że w zasadzie nie ma o czym mówić, co wcale nie oznacza, że obaj twierdzimy, że Prawo i Sprawiedliwość się teraz odbuduje, że ono wyraźnie wygrało te wybory, ale, ale pogłoski, tak jak wczoraj powiedział Kaczyński na wieczorze wyborczym o jego politycznej śmierci, są przesadzone i wciąż jeszcze nie są aktualne.
Bardzo ci dziękuję. Marcin Palade był naszym gościem. Będziemy obserwować scenę polityczną regularnie. Będziemy obserwować, co się zmieniło. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.